أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Witam Was na lekcji pięćdziesiątej. Na dzisiejszej lekcji powiem Wam o zasadach dla Miim saakin, a także o innej odmianie zasady Idgham. Zaczynamy od zasad dla Miim saakin, a mamy ich trzy, czyli od zasad dla mim z sukunem. Często też, tak jak w przypadku nun sakin, tego znaczka sukun nie będzie, więc będzie sama literka mim. Jak pewne się domyślacie, cały alfabet podzielimy na trzy grupy. Nazwy dziś omawianych zasad są już Wam znane, a to dlatego, że podobne zasady mieliśmy dla nun sakin i tanwin. Zatem mamy tutaj następujące zasady: iKHfaa', Idgham i iTHhaar. I oto jak podzielimy nasz cały alfabet. Do pierwszej grupy będzie należeć tylko jedna litera, litera B. Do drugiej grupy będzie należeć tylko litera mim i do trzeciej grupy będą należeć pozostałe litery. Zaczynamy od zasady iKHfaa'. Jak pamiętacie, iKHfaa' znaczy ukrywanie i tym razem będziemy ukrywać literkę mim. Zasada ta będzie miała miejsce, jeśli za literą mim sakin pojawi się litera B. Jak się zapewne domyślacie, pojawi się tutaj niewyraźny, miauczący dźwięk podobny do ichfy dla nun sakin i tanwin, ale tu oczywiście zastąpimy to n w nawiasie literą m. Więc możemy mieć tutaj m, in lub um. Pamiętajcie, że ma to miejsce tylko w jednym przypadku, kiedy po literze mim z sukunem występuje litera ba.
Spójrzmy na przykład. Zauważcie, że przed mim sakin mamy dźwięk u, bo jest tam ku. Zatem mamy tutaj ten dźwięk um. Cały napis odczytamy lakum bahimatu, lakum bahimatu, lakum bahimatu. No dobrze, drugą zasadą jest idgham, idgham, czyli łączenie. I dla mim sakin mamy tylko jeden rodzaj idgham. Ta zasada ma miejsce, jeśli za mim sakin pojawi się mim z szaddą. Wtedy łącząc otrzymamy nosowy dźwięk m. Spójrzmy na przykład. Mamy hu, następnie mamy mim sakin, potem mim z szaddą i kasrą, czyli m, mi. Odczytamy mi, mi. I nun sakin, czyli n. Całość odczytamy jako hummin, hummin, hummin. I ostatnia zasada dla mim sakin, czyli iTHhaar, iTHhaar, czyli ujawnianie. Jak się zapewne domyślacie, jeśli pojawi się mim sakin, a za nią jedna z tych dwudziestu sześciu liter, to literę mim wymawiamy wyraźnie, bez żadnego kombinowania. Przykład, jak widzicie, mamy mim sakin, a za nią literę ja, która należy do grupy liter dla zasady iTHhaar dla mim sakin. Więc mim sakin odczytujemy wyraźnie jako m i otrzymujemy tutaj lam yalid, lam yalid. Myślę, że te zasady nie sprawią Wam żadnej trudności. Jak widzicie, jest tu mniej informacji do zapamiętania niż przy zasadach dla nun sakin i tanwin. Dobrze, przejdźmy teraz do tej innej odmiany zasady idgham, czyli do innej odmiany łączenia. Będziemy mieć tutaj trzy sytuacje. Pierwsza z nich to łączenie tych samych liter. Będzie to miało miejsce, jeśli dana litera pojawi się z sukunem, a za nią ta sama litera z szaddą. Spójrzmy na przykład. Jak widzicie, mamy tutaj literę kaf z sukunem, a za nią kaf z szaddą. Zatem łącząc je, pozbędę się tego jednego kaf z sukunem i nie odczytam tego jako Yudrikkum, tylko yudrikkum, yudrikkum. Druga sytuacja to kiedy mam jedną literę z sukunem, a za nią jest litera, która ma podobne miejsce pochodzenia, czyli machracz i ma szaddę. Wtedy podczas łączenia tych dźwięków zniknie mi ta litera z sukunem. Spójrzmy na przykład. Mamy tutaj literę qof z sukunem, a za nią kaf z szaddą. Obie litery mają podobne miejsce machracz, więc pominę tą literę, która ma sukun, czyli qof sukun, i odczytam ten napis jako nachlukum, nachlukum. I ostatnia sytuacja to kiedy mam jedną literę z sukunem, a za nią jest litera, która ma to samo miejsce pochodzenia, czyli machracz i ma szaddę. Wtedy podczas łączenia tych dźwięków zniknie mi ta litera z sukunem. Spójrzmy teraz na przykład. Mamy tutaj literę tha z sukunem, a za nią zal z szaddą. Obie litery mają to samo miejsce machracz, więc pominę tą literę, która ma sukun, czyli tha sukun, i odczytam ten napis jako jalhadhalika, jalhadhalika, jalhadhalika. Przechodzimy teraz do drugiej części lekcji, czyli do ćwiczenia. Hum bikhorijina, hum bikhorijina, tarmihim bihijaratin, tarmihim bihijaratin, ja'akum bashir, ja'akum bashir, rabbihim mushfiquna, rabbihim mushfiquna, hum min, hum min, rabbihim min, rabbihim min. Alam tara, alam tara, alayhim tayran, alayhim tayran, faj'alahum ka'asfin, فجعلهم كعصف. يسرف في يسرف في. يدرككم يدرككم. نخلقكم نخلقكم. اركب معنا اركب معنا. وقل ربي وقل ربي. فمن ربكما فمن ربكما. إذ ظلمتم إذ ظلمتم. بسطت بسطت. يلهث ذلك يلهث ذلك. أجيبت دعوتكما أجيبت دعوتكما. فآمنت طائفة فآمنت طائفة. A teraz spróbujcie odczytać oto te przykłady samodzielnie.
Na tym kończymy naszą dzisiejszą lekcję. Do zobaczenia już wkrótce, insha Allah. Pozdrawiam Was serdecznie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.